Topik i Topcia. <laughs> Gdzie się schował mój ulubiony kiciuś? Topiku, gdzie jesteś? Au, Topik obecny! Cześć kochani, witajcie na kanale Topik i Topcia. Ach, Topiku, wszędzie cię szukałam. O, mój ulubiony kiciuś.
Hej, hej kochani, cześć! Z tej strony Anka. No właśnie, a to moja kocia laleczka LOL Surprise i oczywiście nasz kochany Topik.
Hej, ty przeszłaś taką fajną metamorfozę i wyglądasz jak mały kiciuś kiciuś. I ty najbardziej na całym świecie lubisz Topika. A ja? Ja też chciałabym przejść metamorfozę. Ale ja chciałabym być różowiutka jak Topcia. O, to bardzo miło z twojej strony, że chcesz być różowiutka jak ja. Ale ty już masz różowiutkie włosy z takim ślicznym pomponikiem. Po co chcesz się zmieniać? I tak już jesteś bardzo ładna. No, ale wiesz, tą fryzurę można byłoby odświeżyć. Usta pomalować na różowo, domalować wąsiki, tak jak tamtej laleczce. No i strój. Chciałabym, żeby był bardzo różowy.
Och, w takim razie czas spełnić marzenie właśnie tej laleczki LOL Surprise. Odświeżymy jej fryzurę. Faktycznie te włosy troszeczkę już wyblakły. Jak najbardziej możemy je pomalować różową farbą. No a później stworzymy strój idealny dla niej. Strój bardzo różowy. No to zaczynamy. Najpierw włosy. Mam tutaj ciemnoróżową farbę akrylową. Jest to farba, którą kupiłam w sklepie Tiger i ona jest bardzo ładna. Myślę, że włosy będą wyglądać doskonale. Ta moja laleczka faktycznie już teraz jest taka śliczna, ale ona chce być chociaż trochę podobna do Topci, dlatego właśnie przyciemniamy jej włosy, no bo Topcia jest w kolorze ciemnoróżowym. Jestem bardzo ciekawa, jak ta laleczka <laughs> będzie wyglądać właśnie po metamorfozie. No, zobaczymy to już za moment, bo jak widzicie, właśnie zaczęłam malować jej włosy, później może trochę poprawimy też oczy, no i oczywiście zrobimy strój. Jak już pewnie zauważyliście, ta farba jest taka trochę perłowa, dzięki czemu włosy mojej laleczki będą właśnie takie trochę błyszczące. Myślę, że to będzie wyglądać ok. Włosy pomalowane zostały na raz, już prawie całe, właśnie kończę. No i oczywiście jak ta warstwa pierwsza wyschnie, pomaluję je drugi raz tą samą farbą. Strój, jaki wybrała sobie moja laleczka, to bluzeczka, biała bluzeczka oraz takie ładne białe majteczki z falbankami. A bluzeczkę i spodenki pomalujemy na jasny róż. Zobaczcie, właśnie taki kolorek wybrałyśmy razem z moją laleczką LOL Surprise i z Topcią.
Później tą falbankę jeszcze posypiemy brokatem. Tak, żeby ten strój wyglądał naprawdę uroczo. Brokat tutaj doda mnóstwo blasku i myślę, że będzie to wyglądać ekstra. Ok, spodenki i bluzeczka na raz już pomalowane. No to teraz możemy drugą warstwę farby nałożyć na włosy. Ale ta farba błyszczy, nie spodziewałam się, że będzie aż tak błyszcząca. No, mam nadzieję, że na włosach będzie to wyglądać ok. Póki co jest w miarę nieźle. Teraz nakładam właśnie tą drugą warstwę, więc zobaczymy, <laughs> jaki będzie efekt końcowy. Usta tej laleczki będą jasno-różowe. Brwi powinny być różowe, zupełnie tak samo jak włosy. Wtedy będzie to wyglądać bardziej naturalnie. No i myślę, że takie różowe brwi będą tutaj pasować. Ach, ja to zawsze zrobię coś trochę krzywo, trochę nierówno, ale to nic, kochani. Dobra, jeszcze druga brewka. A, dobra, no jest. Może być? Pewnie, że tak. Teraz oczy. Trochę je odświeżymy. Myślę, że błękitna farba sprawdzi się tutaj doskonale. Kochani, lubicie metamorfozy? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu metamorfoza. Możecie również napisać, kogo chcielibyście zobaczyć właśnie jeżeli chodzi o takie metamorfozy. Kogo mogłabym dla Was stworzyć, na przykład z laleczki LOL Surprise. Albo może macie pomysł na metamorfozę całkiem innej zabawki. Ja robiłam metamorfozy na przykład na mnomsów i pamiętam, że te metamorfozy również Wam się podobały. I jeszcze poprawki czarną farbą. No i widzę, że ten błękit jest troszeczkę jasny. Tak trochę wyglądają te oczy, jakby były białe, a nie błękitne. Ale mam pewien pomysł i zaraz Wam pokażę jaki. Ja mam, słuchajcie, taki proszek do ozdabiania slajmów i tym proszkiem spróbuję delikatnie przyciemnić oczy mojej laleczki. No, zobaczymy, czy to się w ogóle uda. Już, zobaczcie, zamoczyłam pędzelek w tym właśnie proszku i ten proszek to jest taki trochę błyszczący, dzięki czemu te oczka będą właśnie takie błyszczące. Oczka zawsze pokrywam odrobiną kleju albo lakieru do paznokci. Dzisiaj robię to klejem. Jest to zwykły taki klej szkolny. Ja akurat używam Tubana, jak widzicie. A i to jest taki wodnisty klej. A i chyba miałam trochę przybrudzony, słuchajcie, pędzelek i mi się tutaj coś Skapnęło, no nic, na szczęście udało się uratować sytuację. Dzięki temu, że posmarujemy te oczka klejem, farba będzie bardziej wytrzymała, a poza tym oczy będą błyszczeć, jak prawdziwe oczka. Mi się zrobił trochę klops, a nie oczka, bo nie poczekałam chyba, aż dokładnie farba wyschnie i zobaczcie, wszystko mi się rozmazało. Katastrofa. No, będę musiała na pewno to poprawić, jak farba albo jak ten klej wyschnie. Pamiętajcie, żeby odczekać dłuższą chwilę przed posmarowaniem oczu klejem. Teraz nałożę klej na falbankę od stroju mojej laleczki. To jest tylko falbanka, majteczki mają być matowe, a <laughs> falbanka ma być błyszcząca. No i posypuję ją oczywiście, kochani, różowym brokatem. Będzie wyglądać fantastycznie. Orety, to bardzo różowa metamorfoza. Włosy różowe, brwi różowe, usta tak samo. No i ten strój. Strój bardzo mi się podoba. Nie mam niestety drugiej opaski z uszami, ale ta laleczka też dostanie ode mnie prezent. Zrobimy dla niej kolczyki. Kolczyki z takich kryształowych naklejek. Wybrałyśmy różowe kwiatki. Postanowiłam, że ta laleczka nie będzie miała wąsików. Tak wygląda doskonale. Jest bardzo różowiutka. Zupełnie jak Topcia. Na koka założyłam jej jeszcze gumkę do włosów. Oczywiście w kolorze różowym. Wszystko jest naprawdę bardzo pink. Jestem ciekawa, co wy sądzicie o tej metamorfozie.
<laughs> Wiesz co? Według mnie wyglądasz jak mała baletnica. Bardzo ładnie. Do twarzy ci w różowych, przepięknych włosach i w różowym, brokatowym stroju. A kolczyki pasują doskonale. Ta gumka też. Jesteś bardzo ładną laleczką.
O rety, już nie mogę się doczekać, aż poczytam komentarze od was, co wy sądzicie właśnie o tej metamorfozie. Czy moje laleczki LOL Surprise podobają wam się? Koniecznie dajcie znać. Zostawiajcie kciuki w górę, no i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Topik i Topcia. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Hejka!